Tęsknię za światłem Twym, zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek święty, rany na oku Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek sławny świętej, rany na oku krwi. Ponieważ go już chce, nie ma go w żłobku tam. Więc gdzie pójdziemy, Chryste, gdzie się ukryłeś nam? Pójdziemy przed ołtarze, wzniecić miłości żar i hołd i oddać koniec nasz dar. Pójdziemy przed ołtarze, wzniecić miłości żar i hołd i oddać koniec nasz dar. Ja nie wiem, o mój Panie, który świat człowiek rąk, czy dusza moja biedna, niższa czy jest nocnej ciszy. Głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Kto powiedział, że na alejach może być głośno tylko kiedy jest sierpień, idą pielgrzymki? Pozdrawiamy mieszkańców Częstochowy, dajcie im o sobie znać. Dobrze, że jesteście!
Moi drodzy, idąc ulicami Częstochowy, świętujemy uroczystość Trzech Króli. Idziemy na Jasną Górę oddać nowonarodzonemu pokłon.
Dzisiejsza uroczystość Objawienia Pańskiego przypomina nam, że Chrystus objawił się nie tylko 2016 lat temu w małym biednym żłobie, ale że objawia się każdego dnia w drugim człowieku, obok mnie, obok ciebie. Objawia się na ołtarzach w naszych kościołach. Chciejmy więc ucieszyć się tym, że objawia się także nam dzisiaj, a dzięki nam objawia się w mieście.
Moi drodzy, niech to święto dzisiejsze, to zmierzanie główną ulicą Częstochowy na Jasną Górę, niech będzie też takim przygotowaniem do Światowych Dni Młodzieży. Niech mieszkańcy Częstochowy również z nami zmierzają na Jasną Górę oddać nowonarodzonemu Jezusowi pokłon.
A jak najlepiej uwielbiać? Poprzez śpiew. Do tańczenia w drodze was nie zachęcamy, to mogłoby być trudne, ale śpiewać możecie, więc chcemy z radością wyśpiewywać triumfy Króla Niebieskiego.
Moi drodzy,
Pasterzów dobytku swego stróżu. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Pobudziły pasterzów dobytku swego stróżu. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na
Jezusowi nowonarodzonemu w stajni chce dzisiaj właśnie taki Chrystus, objawiający się w postaci małego dziecka. Chce nas wszystkich zapraszać, abyśmy wszyscy wspólnie razem szli, oddawali Mu pokłon. On chce wchodzić w nasze serca. Zróbmy Mu miejsce. Niech to dzisiejsze święto będzie właśnie taką przestrzenią, gdzie możemy zapraszać Jezusa do swoich serc. Możemy również cieszyć się tym wydarzeniem, wspólnie śpiewając, wspólnie kolędując.
Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Padnijmy na kolana, pocieszcie to nasz Bóg. Uczcijmy Jego słana, miłość Jezus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc jasności, promieni rodzi.
Wznoszę swe oczy ku górom, przyjdzie mi pomoc, pomoc od Pana wszak Bogiem miłosierny jest. Niebie zbłądzimy się szuka nas, by swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran. Nowe życie tchnąć, błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Gdyby nam Pan nie odpuścił win, dużo zdać by się mógł, lecz On przebacza przeto i my. Czyńmy jak nasz Bóg. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni Miłosierdzia dostąpią.
Nowy rok wierzy, w jasełkach leży. Dzieciątko małe, dajcie mu chwałę na ziemi. Leży dzieciątko jako jagniątko. W Betlejem mieście, tam się pośpieszcie znajdziecie. Podło uwity, nie w aksamity ubogo. Anieli grają, wdzięcznie śpiewają. Niech chwała będzie zawsze i wszędzie dzieciątku. Królowie jadą z wielką gromadą. Od wschodu słońca szukają końca zbawienia. Skarb otwierają, dary dawają.
Wielcy królowie, możni panowie, dzieciątku.
Dziękujemy Karolowi.
Wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Wielki mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą lirę kładą. Hej, kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złotą lirę kładą. Hej, kolęda, kolęda. Komuś takiemu dzieciątku małemu, a komuś takiemu dzieciątku małemu. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolęda, kolęda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolęda, kolęda. Jezus maluczki to dzieciątko krasne, ten Jezus maluczki to dzieciątko krasne. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolęda, kolęda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolęda, kolęda.
Brawo!
Ja do ciebie, mały Jezu, muszę znaleźć drogę. Gdzie ty mieszkasz, kto mi powie? W Gdańsku czy w Krakowie? Lali, lali, li, gdzie ty mieszkasz, gdzie? Lali, lali, li, powiedz mi. Lali, lali, li, gdzie ty mieszkasz, gdzie? Lali, lali, li, powiedz mi. Słucham, jak mój zegar mruczy, lecz nic nie rozumiem. Może jesteś, mały Jezu, gdzieś w ulicznym tłumie. Lali, lali, li, gdzie ty mieszkasz, gdzie? Lali, lali, li, powiedz mi. Lali, lali, li, gdzie ty mieszkasz, gdzie? Lali, lali, li, powiedz mi. Może jesteś tuż za oknem, gdzie bielutkie listki. Może się zapytam mamy, mama wie o wszystkim. Lali, lali, li, mama wszystko wie. Lali, lali, li, powie mi. Lali, lali, li, mama wszystko wie. Lali, lali, li, powie mi. Wiem już dobrze, mały Jezu, gdzie mieszkanie Twoje, tam w Betlejem dawno temu, dzisiaj w sercu moim. Lali, lali, li, wiem, gdzie mieszkasz, wiem. Lali, lali, li, w sercu mym. Lali, lali, li, wiem, gdzie mieszkasz, wiem. Lali, lali, li, w sercu
Dziękujemy księdzu biskupowi.